Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem sprawdzić, czy da się rozpalić ogień za pomocą słońca. Czytałem dużo razy o tym, widziałem filmiki, na których pokazywano właśnie tą metodę rozpalania ognia, ale nigdy jeszcze nie próbowałem, więc myślę, że czas spróbować własnych sił. Pogodę dzisiaj mamy ładną, jest słonecznie, jest ciepło. Słońce co prawda chowa się co jakiś czas za chmurami, więc nie mamy pełnej lampy, ale to chyba lepiej, warunki są bardziej realistyczne, no bo w takiej technice przetrwania, można ją nazwać nawet techniką survivalową, no chyba na pewno można ją nazwać techniką survivalową. No istotne jest to, że nie wiemy, na jakie warunki trafimy, nie wiemy, gdzie się znajdziemy, w jakim terenie i czy wtedy będzie świeciło słońce. Także lekka chmurka dzisiaj doda tylko realizmu dzisiejszemu ćwiczeniu. No to taki plan na dziś. Zapraszam Was. Idąc na miejsce, gdzie chcę dzisiejsze próby wykonywać, natrafiłem na pierwszy problem albo wyzwanie dodatkowe, bo w tym miejscu przeważnie, w którym się teraz znajdujemy, w tym miejscu przeważnie jest mnóstwo usuniętej trawy, No dzisiaj jest jak na lekarstwo. Troszkę udało mi się zebrać, ale jest ona troszkę wilgotna. Parę dni temu były tutaj potężne ulewy i widocznie jeszcze nie zdążyła wyschnąć w 100%. Ale za to spotkałem zająca, który przez dłuższą chwilę nie był świadomy mojej obecności. To jest to samo miejsce, w którym kilka tygodni temu, gdy nagrywałem inny odcinek, chyba o mniszku lekarskim, goniły się zające i zupełnie nie zwracały na mnie uwagi. Wtedy myślałem, że to jest zabawa, ale jeden z widzów, a konkretnie Paweł, podesłał mi filmik i wytłumaczył, że w ten sposób zające odbywają gody. No i były tak zaabsorbowane sobą nawzajem i zdobywaniem ukochanej, <laughs> że zwyczajnie nie miały czasu na mnie zwracać uwagę. Czyli już się czegoś nauczyliśmy, a jeszcze się odcinek na dobre nie zaczął. Mam tą odrobinę trawy, którą udało mi się zebrać. Idę teraz poszukać miejsca w lesie, bo chcę spróbować rozpalić ogień słońcem w lesie. Oczywiście poszukam jakiejś polany, gdzie będzie na tyle przestrzeń u góry otwarta, że słońce będzie docierać. Ok, chyba się gdzieś tu będę rozkładał. Tam naprzeciwko, o tam jest miejsce skąpane w słońcu. Jak widzicie, jest wodopój, zwierzaki tu przychodzą pić wodę. Ale myślę, że już są po porannym śniadaniu. Także jak pokręcę się tu godzinkę 3-2, to nie zakłócę im spokoju. A po południu, jak wyjdą ponownie się napić, to już mnie tu nie będzie. Ok, jestem rozstawiony, jak widzicie, w tej wysokości krzewach i pokrzywach, mówiąc szczerze, że miejscówka całkiem <laughs> urozmaicona. Jest tutaj gorąco, czuję to słońce, które na mnie pada, także mam nadzieję, że jest to dobre miejsce. Nie będę też za długo przedłużał, bo słońce się przemieszcza i pewnie to miejsce zaraz znajdzie się w cieniu. Jaki jest plan? Chcę spróbować rozpalić kilka różnych materiałów, albo przy pomocy kilku różnych materiałów. Na początek spróbuję tą trawę, którą zebrałem. Zrobię z niej takie małe gniazdko. Użyję do tego rękawic, żeby nie zwilżyć tej trawy potem z dłoni, czy tam tłuszczem z rąk. I spróbuję to rozpalić taką niewielką lupą, którą Wam zaraz pokażę. Mam ją w swoim W swoim zestawie do rozpalania ognia, który prezentowałem Wam na jednym z innych odcinków. Albo nie, przestawię kamerę i pokażę Wam, co mam i jaką lupą będę rozpalał, tak żeby wszystko było jasne. I nie przedłużając, biorę się za to tak, żeby zdążyć, zanim słońce zmieni położenie. Więc w moim zestawie do rozpalania ognia, powiedzmy w bardziej tradycyjny sposób, mam krzesiwo kowalskie, którego dzisiaj nie będę używał. Mam sznurek konopny, którego spróbuję dzisiaj wykorzystać. Tu mam smolne szczapki, krzemienie. Tu mam moją małą lupę, którą będę chciał dzisiaj powalczyć. Zobaczymy, czy się uda. No i mam zwęgloną bawełnę, która myślę będzie kluczowa dzisiaj do powodzenia całego pomysłu na dzisiejszy wypad. Także to znajduje się w moim zestawie. Użyję bawełny, lupy oraz sznurka, no i oczywiście mojej trawy suchej, którą zebrałem po drodze. Rękawiczki mam założone. Wykorzystam część tej trawy, bo pozostałą chcę mieć na pozostałe sposoby, próby. Także trochę ją tutaj może nad paleniskiem rozrywam ją odrobinę, tak jakbyśmy robili gniazdko do rozpalania krzesiwem kowalskim, tak żeby było więcej przestrzeni na powietrze w środku, no i żeby same włókna były bardziej delikatne, mniejsze, przez co mam nadzieję złapią żar i pozwolą się później rozdmuchać do płomieni. Chociaż przyznaję otwarcie i szczerze, i nie jest to żadne usprawiedliwienie, wydaje mi się, że samej trawy rozpalić mi się nie uda. No ale dobra, to co? Próbujemy. Mam moją lupę. Staram się tak dobrać. Staram się ustawić lupę w ten sposób, żeby jak najwięcej promieni słonecznych na nią padało i żeby to miejsce, w którym one się skupiają po przejściu przez lupę, było jak najmniejsze. Latające dookoła owady nie pomagają w tym zadaniu. Może tutaj.
O, chyba teraz w miarę dobrze uchwyciłem. No i czekamy. Nie udało się rozpalić bezpośrednio suchej trawy. Próbowałem przez jakieś 20 minut. Przykładałem również lupę nad dłoń. No i temperatura była wyczuwalna, ale no nie była to aż, nie wiem, tak wysoka temperatura, żeby bolało czy cokolwiek, więc przypuszczam, że zwyczajnie ta lupa może być mało wydajna. No ale nie jest to usprawiedliwienie, bo wiedziałem, jaką lupę zabieram. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajmy, że cały czas zakładamy, że jest to metoda rozpalenia ognia na wypadek jakichś poważnych kłopotów. Także też nie wiemy, jaki sprzęt będziemy wtedy mieli z sobą. Chociaż teorie survivalowe twierdzą, że ten zestaw, podstawowy zestaw przetrwania powinien właśnie być przećwiczony i zawierać elementy, które są przetestowane przez nas wcześniej i które pozwolą nam na rozpalenie ognia. Dlatego idąc tą drogą rozumowania, biorę zwęgloną bawełnę, położę ją na tej suchej trawie i zobaczymy, czy to złapie żar i dalej będę mógł rozdmuchać całość do płomieni. To próba numer 2. Sucha trawa plus zwęglona bawełna plus soczewka. Tu przynajmniej widać, czy nasze światło jest skupione. No, zaczyna dymić. Zaczyna dymić, ja dym widzę, mam nadzieję, że wy też. Żarzy się. Teraz postaram się to delikatnie rozdmuchać. Poczekajcie tak, żebyście widzieli. Przestawię kamerę. No więc dym widać. Unosi się. Teraz spróbuję to rozdmuchać.
Proszę bardzo, mamy płomień. Czyli co? Dało radę. Moją małą lupą, modelarską lupą, <laughs> bo zdemontowałem ją z takiego zestawu, który zakładasz na głowę. Możesz sobie tam tą lupę przesuwać tak, żeby patrzeć na drobne części. <laughs> Także stąd pochodzi ta lupa. Udało się, zwęglona bawełna chwyciła bardzo szybko. Jak widzieliście, tu nie było żadnych cięć materiału. Trwało to może z 15 sekund, może 20. No i jak już ta bawełna chwyciła żar, to co pozostało, to rozdmuchanie tego do płomieni. No i dalej budujemy już ognisko tak, jak się to tradycyjnie robi. Czyli jednak, no, żeby tą metodą rozpalić, trzeba być w jakiś tam sposób przygotowany. Ja spróbuję jeszcze kilku rzeczy. Spróbuję ten sznurek konopny, czy tam lniany rozpalić. Też wątpię, żeby się udało. Jakbym dołożył zwęgloną bawełnę, to pewnie się uda. No ale tego już nie będę robił, bo co do zasady zostało to udowodnione, że taka metoda kombinowana działa. Czyli jakiś suchy materiał plus zwęglona bawełna, która jest bardzo łatwo opalnym materiałem. Taka jej funkcja i po to ją zwęglamy, żeby tak działała. Spróbuję z tym sznurkiem konopnym. Mam też z ogniska domowego, z ogródka wziąłem węgielek taki, który został po paleniu i zobaczę, czy taki węgiel z ognicha, który czasami możemy znaleźć w lesie, bądź nie wiem, paliliśmy wcześniej ognisko i chcemy po prostu potrenować tą metodę. Zobaczymy też, czy ten węgiel chwyci od promieni słońca. Czyli co? Najpierw sznurek konopny, później węgiel. Sznurek konopny rozszczepiam. No niestety robię to teraz dłońmi, bo rękawiczkami nie jestem w stanie tak precyzyjnie tego chwycić. Jak gdzieś rozpalacie ognisko z dzieciakami, to świetna zabawa. Dajcie dzieciom takie kawałki sznurka i niech porobią z tego gniazdka. Bawią się przy tym wyśmienicie, biorą czynny udział w prymitywnej sztuce rozpalania ognia bez użycia zapalniczek, podpałek, co gorsza.
I przynajmniej przy okazji się czegoś uczą. Dobra, ja to rozszczepię, zrobię z tego gniazdko składające się z takich delikatnych włókien grubości włosa. No i zobaczymy, czy się uda. Mój typ jest taki, że się ta metoda niestety też nie powiedzie. A przynajmniej nie z lupą, którą ja posiadam. Nie przy dzisiejszym słońcu. Ok, to nasz sznurek konopny zamienił się w gniazdko do rozpalania ognia. No i zobaczmy, czy się uda za pomocą słońca rozpalić. Chyba teraz mam dobrze skupione. Duża trudność jest w tej metodzie również w tym, żeby utrzymać lupę w miarę nieruchomo. No niestety również zakończyło się to porażką. Nic się kompletnie nic się nie działo z moim kuleczką z rozdrobnionego sznurka konopnego. Także co, spróbujemy z tym węgielkiem. Z tym węgielkiem, który przyniosłem z ognicha z domu. No zobaczymy, czy uda się tym razem. Analogicznie do sytuacji poprzedniej włożę go po prostu w to moje gniazdko ze sznurka konopnego i spróbujemy. Słońce zaszło za chmurą, także jest to dodatkowe utrudnienie.
Nie udało się. Próbowałem przez kilkanaście minut bezskutecznie. Nawet przylatujące F-16 nad naszymi głowami nie pomogły. Ale żeby potwierdzić skuteczność metody z użyciem zwęglonej bawełny, powtórzymy ćwiczenie jeszcze raz. Skoro nasze gniazdko mamy już przygotowane, ponownie włożę tam zwęgloną bawełnę i spróbujmy rozpalić tym sposobem po raz drugi. Zmieniłem miejscówkę, bo słońce się przesunęło, zaszło za drzewa. Spróbuję tutaj. O, widzę dym. Ok, dymi się, czyli bawełna po raz kolejny zadziałała. O, teraz ładnie słoneczko przyświeciło. Od razu to widać po blasku tego skupionego promienia przez soczewkę. Staje się momentalnie dużo bardziej jasne ta plamka. No dobra, bawełna już się zapaliła. Proszę bardzo. Podsumowując ten krótki eksperyment, jak najbardziej ta metoda jest skuteczna pod pewnymi warunkami. Przede wszystkim musimy mieć do tego odpowiednie narzędzia. Moja lupa była wystarczająca na rozpalenie za pomocą zwęglonej bawełny, ale przypuszczam, że jej wielkość nie pozwalała rozpalić innych materiałów. Może gdyby była większa, skupiałaby więcej światła i ta plamka skupionego światła miałaby większą temperaturę. Udałoby się rozpalić również trawę i sznurek konopny. Też materiały muszą być odpowiednio przygotowane. No na pewno nie jest to metoda, którą łatwo rozpalić ogień, kiedy rzeczywiście nie posiadamy żadnych z wymienionych elementów. Nie wiem, znajdziemy się w sytuacji rzeczywiście survivalowej i znajdziemy denko od butelki. No to taka sytuacja teoretyczna będzie w mojej opinii po przeprowadzeniu tych tutaj ćwiczeń <laughs> i zabawy z rozpalaniem poprzez słońce, no będzie rozpalenie ognia w ten sposób bardzo, bardzo trudne. Dlatego wszelkiego rodzaju opracowania, podręczniki do survivalu mówią o tym, że ten zestaw asekuracyjny, zestaw przetrwania, tą naszą pierwszą linię, te nasze survivalowe EDC, nazywać to można W różny sposób, no powinniśmy mieć skonfigurowany w ten sposób, żeby właśnie zawierał materiały, które będzie nam łatwo rozpalić, czy to przy pomocy krzesiwa, zapałki, czy chociażby tak jak dzisiaj przy pomocy lupy bądź soczewki jakiejś, którą będziemy skupiać światło, żeby rozpalić. Okej, wypad udany, uważam, że bardzo udany. Wiem, co wychodzi, co nie wychodzi. Wiem, że mógłbym zainwestować w większą lupę. Może w przyszłości się to stanie. Czegoś się nauczyłem. Mam nadzieję, że Wy również. To tyle ode mnie na dzisiaj. Ja stąd zmykam, bo mnie owady zaraz zjedzą żywcem. Trzymajcie się. Do następnego razu.